Mamy to. I mamy 4. U ty. No boiście.
8 pier...
O, ale pech.
16, 16. I teraz dwójkami.
A.
Potem jedyneczka i... A właśnie, nie powiedzieliśmy. Ostatni rzut ma być za 3.
No 24 na tym polega, hello.
Jest inna wersja.
Dawaj.
Każda wersja jest inna. Leć.
Oho.
Tylko nie ślizgaj się.
Będzie ślizgiem. Tak. Chyba mnie nie widać.
Nie.
O.
Wiem. Jaka rura.
Niech będą dwa.
Oho.
Co? 17.
17, teraz dwójeczki i trójeczka.
Raz.
Dwie dwójeczki i trójeczka.
Dobra. Tak nie trafię.
Za żebro dostaniesz.
Tu. Dobra.